Proszę, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę.
Pani doktor, ja przede wszystkim chciałem podziękować za bardzo ciekawy wykład, dodatkowo wygłoszony z dużym wdziękiem, muszę powiedzieć, także to wpłynęło na to, że słuchaliśmy
Pan Jacek Teodorczyk.
Z przyjemnością.
pani z dużym zainteresowaniem. Nie żałuję, że siedzę w drugim rzędzie. Ale co pani na takie moje przemyślenie, że oczywiście pewne doktryny mogą być realizowane, jeżeli mamy ku temu możliwości pewne. To znaczy, gdyby Niemcy gospodarczo nie odrodziły się po II wojnie światowej i plan Marshalla i tak dalej, ich nie, to nici byłyby z całej Unii i mogliby sobie śnić tylko. O co mi chodzi, że oczywiście oni mogą to robić, powiem inaczej, jakby równolegle, tak ja uważam, to równolegle jest hołubiona ta doktryna Mitteleuropy, ale z drugiej strony też równolegle rozwinęła się potęga gospodarcza Niemiec, czyli ja nie wiem, czy ta doktryna została, jak pani wspomniała, odgrzebana po 90. latach po prostu, kiedy już Niemcy osiągnęli pewną, że tak powiem, pewne przodownictwo w Europie, jeżeli chodzi o potęgę gospodarczą i wiemy, że oni nie mają potężnie rozbudowanej armii, ale są potężni gospodarczo i chcąc nie chcąc, przez swoją potęgę gospodarczą mają, można powiedzieć, tak jak pani powiedziała słusznie, najwięcej do powiedzenia i główne decyzje zapadają w Berlinie, prawda? Kiedy były potrzebne pieniądze na wykupienie obligacji, to oczywiście Niemcy dały, bo przyszedł czas na wykupienie obligacji, w tym wielu greckich, które były zakupione przez podmioty zagraniczne i byłoby bankructwo państwa totalne, gdyby Niemcy wtedy nie pomogły. Z tym, że chciałbym wspomnieć, że również w tym było wiele wykupionych obligacji przez niemieckie banki również greckich. Także ratując tą Grecję, ratowali przy okazji siebie też. Także. Ale niemniej rzeczywiście uratowali. O czym ja mówię? Więc przede wszystkim ja twierdzę, że potężna jakby sytuacja gospodarcza tak umożliwia po prostu z powrotem, że wypełnia się jakby Ta doktryna, ale poprzez no, jakąś potęgę. Państwo Jagiellonów to też było potężnie obszarowo. Rex Polonia, Magnus Dux Lituania, prawda? Znam to, bo pani łacinę wspomina, ja też wspominam. Król Polski, Wielki Książę Litewski, Ruski, Pruski, Węgierski, Szwedów, Gotów i Wandalów, władca dziedziczny. Taki był tytuł Zygmunta III Wazy, proszę państwa. I też to, ale miał te możliwości, więc po pierwsze w zasadzie zgadzam się ze wszystkim, co pani mi powiedziała, z tym, że gdybyśmy chcieli to wszystko spełnić, to jeszcze musi nam się narodzić przywódca, który by chciał to wziąć, jak pani powiedziała, w swoje ręce i zająć się tą organizacją. Był Piłsudski, był świętej pamięci Lech Kaczyński, który dostrzegał to niebezpieczeństwo. I w tej chwili nie mamy, raczej jest nastrój wasalczy w stosunku do hegemonów, czyli do Niemców. Się boimy zabrać głos w tej sprawie nawet. A oczywiście, że ta konstytucja i ta solidarność i powiedzmy działanie przeciwko Unii i tak dalej, to jest nic innego jak w ogóle no, zrzeczenie się z dużej części niezależności, suwerenności. Także chcę powiedzieć, że wspaniała byłaby sprawa i jest duże westchnienie do państwa Jagiellonów, do Piłsudskiego. No i najbardziej oczywiście nie możemy zapomnieć, że została przerwana misja świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, który już spotkał się z wielkim uznaniem, bo jednak i został uznany w Gruzji, w Stanach miał też inne zupełnie, że tak powiem, spojrzenie i oni inaczej patrzyli. I po nim nastąpiła całkowicie miękkość polityki polskiej, miękkość z bezbronnym podbrzuszem, bym powiedział. To zupełnie tak traktując to anatomicznie. I dlatego Polska w tej chwili no, nie może być szanowana nawet przez Niemcy, bo Niemcy też szanują tylko partnerów, ale nie wasali. Także temat był bardzo ciekawy i cieszę się, że pan Jan Panasiuk przysłał mi zawiadomienie i zaproszenie na to spotkanie. Tym bardziej, że cieszę się, że właśnie członkini naszego koła Gdańsk Północ, prawda, tutaj nas wszystkich, że tak powiem, nakarmiła taką wspaniałą kolacją polityczną. Także dziękujemy bardzo.
Duchową. Historyczną może.
Tak, dziękuję.
Joanna Duda-Gwiazda, proszę.
Ja chciałam się odnieść do jednego wątku, do takiego tonu, który w pana wypowiedzi mnie uderzył. Mianowicie nie bardzo rozumiem, ja wiem, że Polska jest zniszczona przez byle jakie rządy, przez Takie, a nie inne skutki okrągłego stołu, plany Balcerowicza i tak dalej. To wszyscy wiemy i nie musimy sobie tego powtarzać. Ale jak wstępowaliśmy do Unii, to ja z moim mężem Andrzejem <laughs> robiliśmy takie wykresy nawet, no jaka duża jest Polska, jakie są inne kraje, które wówczas do Unii przystępowały. I wtedy też, może nie wtedy, to w każdym razie w jakimś tam momencie, pojechaliśmy na Litwę i tam rozmawialiśmy z politykami, z Polakami, z kim się dało. No i wtedy oni mówili o tym, że oni mają jedną fabrykę, taką naprawdę dużą i porządną, która robi świece do silników, do traktorów, w całym Związku Radzieckim.
2 miliony świec dziennie.
Tak. I ta fabryka właśnie padała, bo kończyła się kooperacja, Związek Radziecki się rozpadał. I ja sobie wtedy uświadomiłam, jaką my jesteśmy potęgą. Przecież my mamy wszystkie działy przemysłu lub mieliśmy, prawda? No ale jeszcze tam się coś da być może ratować. W każdym razie mieliśmy. Mamy naprawdę żyzne ziemię. Wystarczy się przejechać gdzieś tam po jakiejś tam Grecji czy innych krajach śródziemnomorskich, żeby stwierdzić, że mamy tych żyznych ziem mnóstwo. Mamy kopaliny. To jest pewnie nieszczęście, bo wszystkie kraje, które mają duże, duże złoża naturalne i inne bogactwa, to popadają w potworne kłopoty, bo ktoś zaraz na nich napada, prawda? Ja teraz czytałam taką książkę o tym, gdzie jest największe rozwarstwienie społeczne, bogactwa, prawda? Wiadomo, że największe, że to jest bardzo szkodliwe dla gospodarki, jeśli to rozwarstwienie jest duże. To największe jest w krajach, w których jest bardzo wysokie PKB, dużo, dużo, dużo surowców, a to wszystko zagarnia jakieś korporacje, jakaś oligarchia, prawda, jacyś złodzieje tacy jak w Tunezji ten prezydent. Ale w sumie jesteśmy krajem też bogatym. I jeśli mówimy, co my biedni możemy, to sobie pomyślmy, a co mogą biedni Estończycy, Łotysze, Litwini. Przecież to jest w sumie jednak wielka potęga. Gdyby współpracować i gospodarczo, i politycznie, i dzielić się doświadczeniami, dzielić się również, ja miałam kiedyś taką ideę, to jest niewykonalne oczywiście, ale na przykład uważam, że to jest głupie i haniebne, że na przykład Polska rywalizuje ze Słowacją, a Słowacja z Polską, kto da lepsze warunki dla jakiejś tam korporacji, to znaczy trzeba im dać i ziemię, i zwolnienie z podatków na 100 lat, i możliwość zatruwania środowiska, i jeszcze trzeba im zbudować, prawda, transport i tak dalej, bo wtedy jak my im tego nie zrobimy, to im to zbudują Słowacy albo ktoś. Więc Jeśli mówimy o solidarności, to taka elementarna solidarność, żeby sobie po prostu nie podbierać tych inwestycji w taki jakiś idiotyczny sposób, ze szkodą dla wszystkich. I po prostu się wzajemnie wspierać. No my mamy jednak nawet po całej tej ruinie, do której doprowadziły te prawda, pomysły transformacji właśnie przeprowadzanej w ten sposób, to jednak jeszcze coś nam zostało, a potencjał mamy taki, że przy dobrym zarządzaniu i mobilizacji, no możemy się jednak wybić i przy pomocy właśnie tych, nazwijmy to, tych maluchów biednych. No.
Nie, ale przepraszam, że odpowiem, bo muszę ad vocem odpowiedzieć, że no to, ale to przecież pani dokładnie nie wiem dlaczego, bo wydawało mi się, że pani Anno, że się pani ze mną nie zgadza. Ja powiedziałem, że potrzebny jest jeszcze odpowiedni człowiek, żeby taką...
A nie, na temat człowieka to ja się nie wypowiadam,
A no ja właśnie się, ale ja tak właśnie powiedziałem.
bo mogę zobaczyć Wałęsę z drugiego.
Tutaj jeszcze jedna sprawa mi się tak nasunęła w czasie wypowiedzi Państwa. Sprawa, której nie poruszyłam, zresztą celowo, bo planujemy sobie kolejne spotkanie, mamy takie marzenie, na które już z góry chciałam Państwa bardzo zaprosić. Prawdopodobnie 18 lutego oczywiście jeszcze będziemy się dalej powiadamiać w tym gronie i może, mam nadzieję, jeszcze większym. Odnośnie Rosji. Ja sobie ten temat zostawiłam na zupełnie osobny wykład odnośnie cywilizacyjnej tożsamości Rosji, odnośnie tego, czym jest Rosja. Ale w kontekście tego, o czym tutaj była mowa, bo ta Rosja się pojawiła zupełnie
Mhm.
niechcący, to trzeba sobie zdawać sprawę, że w tej doktrynie, ta doktryna Mitteleuropy, ja się jeszcze raz do tego odniosę, również zakłada strategiczne partnerstwo z Rosją.
To widać.
Ona ją pierwotnie zakładała, ona ją zakładała, proszę Państwa, od czasów właściwie Kongresu Wiedeńskiego, czyli już od ustaleń w Kongresie Wiedeńskim, od czasów Aleksandra, który piękne hasła potrafił głosić i piękne nawet tworzył, to tak jakoś dziwnie mi się przypomina teraz szczególnie, kiedy jesteśmy świadkami tego spektaklu politycznego. Piękne hasła, bardzo europejski wygląd, piękny europejski makijaż, tylko co z tyłu. I to właśnie to strategiczne partnerstwo z Rosją, które przewiduje dla Polski rolę bufora, jest bardzo niebezpieczne. I stąd ta konieczność absolutna budowania własnej tożsamości w tym regionie Europy. I to jest konieczność absolutna, to o czym pani wspomniała, pomysłu, jak tą tożsamość budować, w oparciu o sojusz z kim tą tożsamość budować. Bo bez tego pomysłu my jesteśmy tak naprawdę rzeczywiście gołosłowni, bo Polska już niestety nie jest aż tak atrakcyjna, jak była na początku lat 90.
Bo skutki pogrążania polskiego przemysłu na przykład, proszę Państwa, pogrążania i to pogrążania celowego polskiego przemysłu mamy już w tej chwili niezwykle widoczne. Robienia miejsca dla wielkich koncernów mamy już niezwykle widoczne. Demontażu polskich stoczni to jest temat, który moglibyśmy długo omawiać, ale ja potraktuję go, wybaczcie Państwo, hasłowo. Rozwalenia polskiej gospodarki morskiej. Zastanówcie się Państwo, kto na tym zyskał i gdzie zapadały decyzje tak naprawdę, między innymi o demontażu polskich stoczni. Kto jest największym, które stocznie na przykład w Europie były największym konkurentem, czy dla kogo polskie stocznie były największą konkurencją? Bo my rozmawiamy, Niemcy, proszę Państwa, to jest kraj, który od zawsze uprawia tak zwaną realpolitik, chociaż bardzo tego nie lubią słowa, żeby im to wypominać. No więc pytanie o pomysł. O pomysł.
Pan się zgłaszał.
Tak, to była w jakimś stopniu próba dyskusji tu z panem, który pierwszy zabrał głos.
Aha. Komu podać? Pani Krystyna Finder.
A mi się wydaje, że ja sobie i bez tego poradzę. Nie jest mi potrzebny mikrofon. Tutaj bardzo ciekawie była przedstawiona właśnie moim zdaniem kwestia zagrożeń. Nie wydaje mi się, żeby na tym etapie, a szczególnie pod tymi rządami, Polska miała jakiekolwiek szanse próby jakby stworzenia bardzo silnego odporu czy jakiejś akcji antyunijnej. Natomiast bardzo utkwiła mi w pamięci ostatni wywiad naszego świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego, w którym odpowiadając na liczne pytania na temat polityki międzynarodowej prowadzącego redaktora, kilkakrotnie wspomniał o roli Polski, jak on by sobie to wyobrażał. Była to oczywiście koncepcja pewnych idei bezwzględnie marszałka Piłsudskiego. Widział Polskę jako piąte co do wielkości, jeżeli chodzi o siłę, szczególnie gospodarczo, potencjał ludnościowy terytorium, jako piątą siłę, jeżeli chodzi o państwa Unii Europejskiej, i widział potrzebę, a wręcz konieczność budowania struktur, które byłyby oparte na państwach typu Węgry, wtedy mocno antyunijne Czechy, Klausa, i stworzenie jakiegoś próby rozbicia tworzącego się przymierza niemiecko-rosyjskiego, bo generalnie o to chodziło. I tutaj na tym etapie oczywiście bardzo ciężko będzie pod obecnie Nazwałbym to krótko lokajskimi rządami Platformy, stworzyć tego typu jakiś odpór. Natomiast moim zdaniem należy ciągle informować społeczeństwo o tego typu zagrożeniach. Młodzi ludzie nie mają zupełnie pojęcia. Nauka historii umiera w zasadzie w szkołach, w liceach i tak dalej, w szkołach podstawowych. I dlatego należy pewne idee właśnie kontynuować. Jeszcze wracając do tematu, który tak odrobinkę padł, chodzi o przemysł stoczniowy. W okresie, kiedy niszczono polski przemysł stoczniowy, stocznia w Warnemünde, niemiecka, dostała bardzo duże dotacje od rządu niemieckiego. Nie wypaliła ta akcja, dlatego że te pieniądze zostały jednak źle rozdysponowane, zmarnowane. Nie udało się w pełnym zakresie byłej enerdowskiej stoczni w Warnemünde uratować, ale ona dalej produkuje i nie padła. Co więcej, dzięki przebojowości niemieckiej zdobyła niemałe znaczenie, jeżeli chodzi o wpływ na przemysł stoczniowy turecki, który w tej chwili Turcja przejęła generalnie rolę Polski, jeżeli chodzi o budowę i remonty statków. I z tego sobie też trzeba zdać sprawę. Dziękuję bardzo.
Musi pan się przedstawić tylko, bo pan nie podał.
A prywatnie to ojciec tej pani, czyli Goworowski.
Bardzo proszę.
Janka chciała sięgnąć.
A tutaj jeszcze jest pani jeszcze, tak?
Czasu jest niewiele.
A pani pisze.
Nie chciałam przeszkadzać, przepraszam. Rzeczywiście, najpierw też dziękuję bardzo zorganizatorom, że panią zaproszono i że możemy tutaj na ten temat dyskutować. Ale temat jest tak szeroki, czasu jest niewiele, więc możemy tylko właściwie hasłowo do niego podejść. Chciałam zacząć od tego, że jesteśmy krajem nadbałtyckim, z otwartym oknem na świat. I to, co właściwie niszczono przez wszystkie lata komunizmu i udało się już na początku trochę mieć ten wiatr w żagle, ażeby rozwinąć to i gospodarkę morską przede wszystkim, i rybołówstwo, i przemysł cały stoczniowy. Dosłownie przez te 2 lata, kiedy jeszcze Kaczyńscy rządzili, widzieliśmy ten właśnie wiatr w żaglach. Nagle zaczęło się wszystko walić. I to, o czym pani mówi, no też akurat jestem historykiem prawa, więc stąd mówię, sięgnęłabym jeszcze głębiej do czasów Kazimierza Jagiellończyka, kiedy i właśnie do Jagiellonów, kiedy tam cały czas miłość ojczyzny dyktowała nam prawa przemysłu, gospodarki i działania.
I dopóki nie zacznie się mówić o tym, że trzeba znowu wrócić, tak jak Piłsudski to postawił, do młodzieży, odbudować harcerstwo polskie, gdzie się mówi o miłości do ojczyzny, odbudować historię, znaczy przywołać, przywrócić historię w szkołach, bo to, że oni chcą jeszcze ją właściwie bardziej skreślić, przywrócić ją, bo tylko poprzez znajomość szeroką historii i dziejów Polski można myśleć o jakiejś odbudowie tego, co się dotychczas zniszczyło. Młodzież, jak to oni mówią, nam to zwisa. Nas boli właściwie bardzo wiele, mocno to, że myśmy oddawali nasze życie, nasze zdrowie dla tego, ażeby ta ojczyzna była wreszcie wolna. To, co się dzisiaj dzieje, to jest złe. Poza tym rządy Tuska, to patrząc na historię, to są właściwie knowania Goebbelsa. Proszę, no wróćmy do tego i mówmy o tym zupełnie szczerze. Także ta polityka, którą on prowadzi, z mediami, ze wszystkim, zagarnięcie wszystkiego, i to jest to niebezpieczeństwo dla Polski.
Zamiast Goebbelsa się mówi Urbana.
Dlatego my jesteśmy jako klubem, który powinniśmy się przygotowywać, dyskutować na ten temat i widzieć, co nam grozi. Grozi właśnie nam to, że my odchodzimy niedługo, ale będzie młodzież, oby ona żyła jeszcze w Polsce, bo mówię, ta polityka goebbelsowska, która w tej chwili bardzo mi przypomina dzisiejszą politykę Unii Europejskiej, dlatego chyba konieczne jest to, ażeby po prostu na ten temat szerzej dyskutować, więcej czasu jeszcze poświęcać, no i coś robić, ażebyśmy mogli z tego wybrnąć. Dziękuję.
Tak, proszę pani Stefania.
Ja może jeszcze króciutko powiem w nawiązaniu do tego, o czym tu rozmawiamy, że żeby dotrzeć, to niestety musielibyśmy jakieś mieć media czy gazety.
Na razie.
Nie mamy niczego. I tu będzie taka nasza prośba i podziękowanie dla pana, bo pan chyba jedyny jest z mediów oczywiście niezależnych, ale żebyśmy my jakoś się zmobilizowali, żebyśmy może protestowali, pisali protesty do telewizji, gdzie tylko się da, że żądamy prawdy, że chcemy jeszcze mieć tą drugą Polskę, żeby pokazali.
No to róbmy coś.
Bo jest jedna Polska pokazywana, jedna część, a drugiej nie ma w ogóle. Nie wiem, czy się państwo ze mną zgadzacie. <laughs> Dziękuję.
Ja dam Krysi, Boże Krysi, Janko, bo Janko
Pan Dariusz. Aha, bo pani się zgłaszała.
Czasami jest tak, że czasami sprawy się jakby rozwiązują poza naszymi oczami, utkane scenariusze nie wypalają. Chciałam właśnie w tym kontekście spytać, czy na przykład potęga Azjatów, potęga gospodarcza Azji. Czytałam gdzieś, że w połowie wieku szacuje się, że Chińczycy i Hindusi będą wytwarzali 50% światowego PKB. Więc chciałam spytać, czy to czasami nie jest Właśnie danie, jakby zatrzymywanie tej hegemonii ekonomicznej Niemiec, bo nie ulega wątpliwości, że Niemcy jakby tutaj wiodą prym w Unii Europejskiej, więc czy z tej strony jakby będzie być może jakieś zastopowanie? To jest jedno pytanie do pani. A drugie pytanie, czy można sobie wyobrazić, że jeśli idzie o przyszłość Unii Europejskiej, że jakiś kraj powiedzmy wycofa się z Unii, odejdzie z Unii Europejskiej? Miałam jeszcze jedno pytanie, tylko <laughs> zapomniałam. To może sobie później przypomnę. Dziękuję.
To może się pani przedstawić?
Reliszko Janina.
Proszę Państwa, to są dwa naprawdę świetne pytania, bo one też mają taki charakter porządkujący tą naszą dyskusję. Otóż potęga Azjatów. Niezaprzeczalna, nie do dyskusji. Jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie? Mamy w tej chwili właściwie 5 niezależnych potęg światowych, które mogą kreować porządek polityki światowej. Kreują ten porządek i gospodarczy, i polityczny. Słabnące Stany Zjednoczone, bo to sobie trzeba powiedzieć. Gorzej, Stany Zjednoczone pod rządami prezydenta, który niestety nie ma chyba pomysłu wraz ze swoimi doradcami na rolę tych Stanów Zjednoczonych w świecie. Bo do tej pory żyliśmy w świecie, z naszego punktu widzenia, przez ostatnie przynajmniej 20 lat w świecie dość wygodnym. To było Pax Americana. A teraz zaczynamy widzieć, że to Pax Americana się powoli załamuje. I jak mówię, Stany Zjednoczone nie mają pomysłu. Co się zdarzy w najbliższym czasie w Stanach Zjednoczonych, trudno powiedzieć. Prawdopodobnie Obama nie zostanie wybrany na drugą kadencję. Co daj Panie Boże. Kto będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych, trudno powiedzieć. Tak jak mówię, brak pomysłu. Bardzo celowe działanie ze strony Niemiec i Rosji, bo to jest wspólne działanie, czyli ograniczenie wpływu Stanów Zjednoczonych na politykę europejską, ograniczenie wpływu Stanów Zjednoczonych w NATO. Tak? Reset stosunków z Rosją, zwróćcie Państwo uwagę, to hasło, którym nas zarzucano bardzo regularnie. Tak? No więc mamy Stany Zjednoczone w takiej kondycji, w jakiej mamy. Mamy, proszę Państwa, Chiny. Mamy Unię Europejską. I kogo my jeszcze tam mamy? Mamy Rosję. Mamy Rosję, potęgę. To nie jest kolos na glinianych nogach. Rosja upada się, podnosi, upada się, upada, podnosi się, upada, podnosi się. I będzie tak właśnie upadała i się podnosiła. Ale nigdy nie będzie i nie może być bagatelizowanym graczem polityki światowej. I to też jest taka świadomość, którą należy w sobie budować i pielęgnować.
I kolejna, ostatni taki przyczynek, Indie, które urastają rzeczywiście do roli kolejnej potęgi światowej. Chociażby z prostych racji, mówię o Chinach i o Indiach, proszę Państwa, no giganty demograficzne. Europa wymiera. Europa wymiera. Kraje w ogóle Zachód wymiera. Rozgrabiana Afryka. Dzielona na strefy wpływów. Bardzo silne w tej chwili interesy chińskie na przykład w Afryce, o czym się głośno nie mówi. Więc taki jest los. Ale my nie musimy zastanawiać się nad tym, jak ten porządek światowy się będzie budował, bo to centrum polityki światowej przenosi się w tej chwili absolutnie do basenu Pacyfiku. Do basenu Pacyfiku. Ale nas interesuje tutaj polityka lokalna. I w ramach tej polityki lokalnej, polityki europejskiej, musimy tą swoją tożsamość jako państwo liczące się budować konsekwentnie. Więc to jest, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie dotyczące rozkładu sił światowych i aspiracji niemieckich, aby organizować wokół siebie po prostu Imperium Europeum. Imperium Europejskie, tak? Bo to już jest w tej chwili Imperium Europejskie. Jedna z pięciu części budujących porządek światowy. Tak to w tej chwili wygląda. I albo to się będzie odbywało jako dyktat niemiecki, albo będzie się to odbywało, i tu o tym chciałam powiedzieć, bo to jest dosyć istotne, na alternatywnych warunkach. Bo podpisanie czy ratyfikacja traktatu lizbońskiego nie oznacza jeszcze, że my nie możemy tutaj nad konkretnym kształtem Unii Europejskiej dyskutować. Były alternatywne pomysły, alternatywne koncepcje. Była koncepcja, proszę Państwa, de Gaulle'a, pamiętajcie, czyli Europy narodów, gdzie państwa europejskie współpracujące ze sobą gospodarczo zachowują suwerenność. Zachowują pełnię suwerenności, ale budują swoją tożsamość w polityce światowej i budują swoją potęgę gospodarczą.
To była wspólnota węgla i stali na początku.
Na początku. Ale również bardzo istotną jest taka tak zwana Europa koncentrycznych kręgów. Tych alternatyw, bo tutaj ja już nie będę się rozwodzić, tego jest ileś. I można jeszcze ciągle i należy jeszcze ciągle dyskutować nad kształtem Unii. Nie o Unii jako takiej, bo rzeczywiście w tej globalizującej się polityce wielkich imperiów rozbicie Unii na maleńkie państewka nie ma już zbyt wielkiego sensu. Bo one nie będą miały siły przebicia, one nie będą partnerem dla tych wielkich potęg, o których mówimy. Ale możemy i powinniśmy dyskutować nad kształtem Europy.